Schodzimy. Czas najwyższy. Powolutku. Nie śpieszymy się tak jak idzie tam daleko Rasta. Filmuje jeszcze Michał, a tam daleko jest jeszcze Zbyszek. Już słyszę silnik. Powoli panowie do nas będą zaraz podpływać, bo trzeba odpływać w rejs. Płyniemy dalej. Wyspy. Płyniemy na Karaiby. To jest nasz ostatni przystanek. A za chwilę będziemy już daleko na morzu i będziemy tylko wspominać to przepiękne miejsce, które dostarczyło nam tyle emocji. Albo... Będę schodził ostrożnie po skale wulkanicznej Cabo Verde. Franklin z tego miejsca nigdy nie widział. 26 lat mieszka w tym mieście. Zwiedza różne miejsca na świecie. Oprowadza ludzi, bo jest bardzo dobrym przewodnikiem, ale nigdy na Cabo Verde nie był. Znaczy nigdy nie był przy latarni. 26 lat. Pierwszy raz, a ma 45-46 lat. To też dla niego coś nowego, bo chcemy z Franklinem zrobić kilka ciekawych projektów, jeżeli nam się uda. A tu już proszę bardzo, zobaczcie, jak wygląda przejście. Nie będzie łatwo, ale powoli damy radę. Tu się wydaje, że jest nisko, ale to jest bardzo wysoko. Zobaczcie, jak łódź wygląda. Pan sobie łowi, już go lepiej widać. Tak, wieje. A ja maszeruję.